Wolne obyczaje i wolne myśli. Podsumujmy to tak. Demokracja liberalna to jest ustrój, w którym obowiązuje liberalna prawomyślność. A demokracja zwykła to jest ustrój bez obowiązującej ortodoksji, bez prawomyślności. To jest państwo, inaczej mówiąc, demokracja zwykła to jest państwo ideologicznie neutralne. W granicach obyczajności. Tylko tu w tych granicach. A demokracja liberalna nie jest ideologicznie neutralna, bo w niej obowiązuje liberalna ortodoksja. Tyle miałbym w tej sprawie, w sprawie tego rozróżnienia, które mi się wydaje istotne do powiedzenia. Mam jeszcze parę minut czasu, czy ktoś chciałby coś rzec albo coś zapytać. Proszę bardzo.
Tak, nie wiem, czy zdążymy, ale chciałbym pana profesora zapytać o wątek, który pojawił się na poprzednim wykładzie.
Proszę.
Na poprzednim wykładzie mówił pan profesor o Wielkim Wybuchu, poruszył tę kwestię i wspomniał, że uważa, że teoria Wielkiego Wybuchu jest, że jest to bójda.
Tak.
Chciałbym pana profesora jeszcze uzasadnienie, tak.
Proszę pana, tak, dlaczego tak uważam? To w paru słowach mogę to uzasadnić. Ci, którzy mówią o tym wielkim wybuchu, opowiadają o tym tak, jakby oni przy tym byli. Tymczasem teoria wielkiego wybuchu bierze się z ekstrapolacji jakichś tam równań fizycznych, które sprawdzane były i potwierdzały się. Te równania wyrażają jakieś prawa, a te prawa były sprawdzane w warunkach, powiedzmy, fizycznie znanych. Dajmy na to takich temperatur, jaka panuje na Słońcu, czy coś takiego. Natomiast co się działo w tych warunkach skrajnych i czy te prawa obowiązują także w tych warunkach skrajnych, które tam gdzieś w jakiejś miliardowej sekundzie przed czy po tym wybuchem, bo przed wybuchem nie było sekund, obowiązywały, tego przecież nikt nie wie. To jest czysta spekulacja. To nie jest fizyka, tylko fizyczna spekulacja. To po pierwsze. A po drugie, bo oni tam się powołują na efekt Dopplera i na to, znaczy na to przesunięcie do podczerwieni, że Te spektra gwiazd, te widma gwiazd, że one mają takie tam przesunięcie podczerwieni, co wskazuje, że one się od nas oddalają. Jest druga alternatywna teoria, tak samo spekulatywna zresztą jak i ta, ale są co najmniej dwie spekulatywne teorie. Po pierwsze, że one są obie spekulatywne, a po drugie są dwie. A ta druga mówi, że nie było żadnego wielkiego wybuchu, tylko wszechświat pulsuje. Ma okresy ekspansji i ma okresy kontrakcji. I my jesteśmy właśnie w okresie ekspansji i stąd to przesunięcie do podczerwieni. W tym sensie, proszę pana, uważam, mówiłem, że to jest coś, no, do czego należy co najmniej zachować wielką rezerwę. Proszę, czy jeszcze ktoś tam? Proszę pana.
A wydaje mi się, że mówienie o tym, że w demokracji zwykłej obowiązuje neutralność ideologiczna jest pewnym nadużyciem, bo również w zwykłej demokracji nie wolno wyrażać pewnych poglądów, na przykład na temat Boga czy na temat ustroju państwowego nie wolno
Proszę pana, każde poglądy na temat Boga może pan wyrazić pod warunkiem, że pan ich nie wyraża w języku bluźnierczym. A tak może pan każdy pogląd wyrazić. Proszę pana, no, zawsze mnie dziwiło, że w średniowieczu logicy średniowieczni jako przykładu logicznego używali takiego zdania, jako absurdu wyraźnego, wyraźnie fałszywego. Deus est asinus. Pan Bóg to osioł. Dziwiło mnie, że to nie było odczuwane jako bluźniercze. Ale widzi pan także nawet do coś, co już można by właśnie mieć wątpliwości, czy to nie jest na granicy bluźnierstwa, może być wtedy powiedziane. Także ja myślę, proszę pana, że tu nie ma pan racji, że nie można mówić wszystkiego. Każdą treść można wyrazić pod warunkiem, że w poprawnej formie.
No na przykład podważyć demokrację w ramach podważenie ustroju na przykład, tak byłoby niedobre w ramach demokracji zwykłej, czyli mówienie o tym, że demokracja zwykła jest czymś złym i że może należy ją obalić.
Proszę. Wolno. Wolno panu krytykować. W demokracji zwykłej może pan krytykować demokrację jak pan chce. I uważać, na przykład głosić, że należy wprowadzić monarchię. Tego nikt przecież nie mówi. Znowu, pod warunkiem, że to głoszenie nie przerodzi się w pańskim przypadku, ono się może przerodzić w działanie też, pod warunkiem, że to działanie przebiega w granicach prawa.
Proszę.
Czy na świecie pozostał jakiś kraj, który...
Proszę panie, pan mówi, bo ja głośniej, bo ja nie mam.
Czy na świecie pozostał jakiś kraj, który podlega regułom demokracji zwykłej, czy już wszystkie są liberalne?
Ja nie rozumiałem pana.
Czy jest jakiś kraj na świecie, w którym jest ten ideał demokracji zwykłej?
W tej chwili demokracja jest wytworem cywilizacji białego człowieka. Cywilizacji Zachodu. W tej chwili cała cywilizacja Zachodu, może z jakimś wyjątkiem, którego nie znam, ale wedle mojej wiedzy to cała, ogarnięta jest ideologią demokracji liberalnej. Ale na przykład demokracją zwykłą była Polska przed 1939 rokiem. Albo Anglia do lat gdzieś powiedzmy 1950. Tylko właśnie demokracja liberalna przez swoją represywność dąży do tego, żeby wszelkie formy innej demokracji redukować. Jeszcze jakieś pytania? Proszę.
Bo pan profesor powiedział, że demokracja liberalna wprowadza ograniczenia ideologiczne, a nie obyczajowe. Podał pan między innymi przykład zboczeńca i że demokracja liberalna określenia zboczeńca.
Znaczy określenia kogoś mianem zboczeńca.
Ja mam osobiście taką intuicję, takie poczucie, że tu się nakazuje używać zamiennika na przykład inaczej zorientowany, nie na gruncie ideologicznym, tylko właśnie na gruncie pewnej obyczajowości. Nie wiem, czy ta obyczajowość jest taką samą jak obyczajowość w państwie demokracji zwykłej, ale wydaje mi się, że jest to pewne ograniczenie właśnie wynikające z obyczajowości, żeby nie doprowadzać do obrażania drugiego człowieka. Nie sądzi pan, że
Proszę pana, to, że się używa pewne określenia, traktuje się jako obraźliwe, to jest właśnie okładanie ich tabu. Pan tak myśli, bo pan jest formacja B. A poprzek tej granicy AB Komunikacji nie ma.
Nie.
To, co panu się wydaje delikatnością uczuć, żeby kogoś nie obrazić, to przecież nie będzie tak, to znaczy ktoś w demokracji zwykłej nie będzie mówił na niego, patrzcie, oto zboczeniec.
Nie, panie profesorze.
Tylko chodzi o to, jeżeli ktoś mówi gdzieś neutralnie na jakiś temat, to używa określenia adekwatnego, to znaczy ktoś, którego zachowanie się odbiega od normy, czyli zbacza od normy gatunkowej.